Odstawiłam na chwilę Czakusia karmę tutaj na stolik i słyszę takie chrupanie. A tutaj przyszedł taki mały kotek i zjada właśnie jego karmę. Nieźle, chyba mu smakuje. Ja to teraz się boję kotów po tym zdarzeniu w Serbii, no ale dobra, niech sobie je.
Hejka!
Hej, my już się spakowaliśmy i będziemy ruszać nad morze. W końcu do naszego celu może dotrzemy pięć dni później. Ech, mamy taki samochód i
Ale może dotrzemy, zobaczymy. No cóż, uzbrajam go w G P S i będziemy jechać.
no
Ogólnie fajnie tutaj, zobaczcie, dostajecie na wyposażeniu takie oto zatyczki, żeby jeździć bez pasu, bo tutaj nikt nie jeździ w pasach, więc wiecie, my chyba jednak zapniemy je. <laughs>
cud, że w ogóle są pasy, więc no.
No właśnie.
Także no jest ciekawie tutaj.
Swobodnie, swobodnie.
Bałagan w tym samochodzie straszny, no ale już nie, nie będziemy tego po raz kolejny przekładać, już na kempingu się to jakoś ogarnie.
Praktycznie tego nie układaliśmy, więc... No.
No i ruszamy. Jak jedziemy teraz na kemping, to stwierdziliśmy, że opowiemy wam, jak wyglądała wczoraj jeszcze ta sytuacja z ubezpieczeniem i ogólnie z załatwieniem tych spraw związanych z samochodem. Tutaj się popsuł samochód, więc trzeba go wyprzedzić, a raczej ominąć.
Raczej ominąć, ale korek zacny był.
Tomek mówi, że zaraz chyba będziemy jechać jakimś bardzo długim, płatnym tunelem. Nie wiemy do końca, czy to jest na pewno ten tunel, ale zaraz się okaże. To chyba jednak nie jest ten płatny tunel, tylko po prostu jakiś zwykły tunel.
Tak, a ile ma metrów? Jest coś napisane? Nawet niedługi, pół kilometra, lekko ponad. Więc nie, coś mi się pomyliło. Ładny widok, zakręt w lewo.
Tutaj cała ta droga jest taka malownicza.
Tak, bo wcześniej jechaliśmy drogą malowniczą P jeden, a teraz P trzy.
Chyba teraz będzie ten płatny tunel, bo jest napisane, że zaraz będzie stop. Tak, będzie bramka, także... Także...
Także jednak się nie myliłem, tylko o tunel wcześniej powiedziałem.
Tak.
Więc zaraz zwalniamy i zobaczymy, jak długi jest ten tunel.
No i tutaj mamy właśnie bramki. No i...
Ten tunel ma ponad cztery kilometry.
Tak. Wjeżdżamy do niego.
Ale taki cywilizowany mega. Były też takie, które wcześniej na drodze były też takie, które w ogóle oświetlenia nie miały, a też były dość długie, więc taki, wja-, taki wjazd w mega taką czeluść, taką ciemną, to robiło robotę, że jednak słabo było widać.
I dwa pięćdziesiąt kosztuje przejazd przez ten tunel. No i po raz pierwszy na tym wyjeździe widzimy kawałek morza. Także prawie dojechaliśmy. A tutaj takie skały przed nami.
To jest właśnie ten tunel z serii ciemnych tuneli. Ale pięknie, powiem wam. No tutaj to mi się podoba. W sumie gdzie mi się nie podobało, co nie?
Kur... Jedź swoim pasem. Ja po prostu już nie mogę. Dojechaliśmy na kemping. Tutaj pan na rowerze pokazuje nam, gdzie mamy jechać. Mamy jechać za nim, potem się zatrzymamy i pójdziemy po prostu poszukać sobie miejsca. Także jedziemy za tym panem w zielonej koszulce. No i zdecydowaliśmy się na takie miejsce numer sto dwa. Jest teraz za mną. Będziemy wyciągać rzeczy z samochodu. Mamy tam <laughs> wielki bałagan, więc musimy to jakoś ogarnąć, rozbić się wstępnie. Kemping wydaje się być naprawdę mega fajny, bardzo pozytywnie. Nie wiem, jak wygląda morze, bo tu jest kilkaset metrów do przejścia do morza, ale to już nieważne i tak nie będziemy szukać innego kempingu.
Tak. Ale naprawdę kemping jest tak, z takimi szczegółami jest dopracowany.
No.
Na miłość nastawiony. Ale później pokażemy wam, o co chodzi.
Dobra. Nie tracimy czasu, rozbijamy się, żeby kolejnego dnia nie tracić i lecimy z tym wszystkim.
Zobaczcie, jesteśmy już prawie do końca rozbici. Znaczy rozbici to jesteśmy, ale...
Kończymy tutaj sobie układać rzeczy i organizować, żebyśmy mieli po prostu porządek, no żebyśmy przez te kolejne tam siedem czy osiem, nie, w sumie sześć, nie, piątek jest dzisiaj, no to przez kolejne sześć dni, żebyśmy mogli odpocząć, e, czy tam siedem, sześć. <laughs> Mój umysł nie chce tego przyjąć, że to tak krótko, no ale żebyśmy chociaż trochę odpoczęli, a nie ciągle się miotali tutaj, motali z tymi rzeczami, więc organizujemy i zaraz będziemy odpoczywać.
Tak, tutaj już materac mamy napompowany, rzeczy przyniesione, półeczka złożona, rzeczy powoli układamy. Ale to nie wszystko. W tym miejscu mamy już nasz przedsionek, strefę relaksu, chilloutu. Ja zaraz przygotowuję posiłek i będziemy jeść obiadek. Dzisiaj będziemy mieć do jedzenia zupę pieczarkową z makaronem i kurczakiem, a potem na drugie danie będzie kociołek mięsny z pieczarkami. No i zupka gotowa. Jeśli chodzi o zupę, to była pyszna, tylko trochę ostrawa, podobnie jak to leczo. Ale zobaczymy, co z tym kociołkiem. Ula, jak tam twoje wrażenia z kociołka?
No, ja dopiero jedną łyżkę wzięłam, ale no spoko jest wstępnie. Chociaż najbardziej mi chyba smakowała zupa pomidorowa. Yy, I te takie na zimno, te kurczaki w jakimś tam sosie. No nie, no tamte poprzednie mi jakoś chyba bardziej smakowały, ale nie wiem, bo dopiero spróbowałam.
No tak, o, my się zasugerowaliśmy jednym z filmów z kanału Kiki Świat.
Tak, bo on to pokazywał i nas zaciekawiło. No i nawet spoko, nie można powiedzieć.
Jeśli ma być zdrowsze niż te dania pudliszki bądź podobne, no to czemu nie?
Znaczy, nie wiem, czy zdrowsze, bo te pudliszki teraz też już mają całkiem niezłe składy, ale takie, no, nawet jest spoko, dobre, więc Czemu nie?
Zatem myjemy i za chwilę idziemy na spacer z psem i zobaczyć w końcu morze tak na własne oczy i na, nawet może je dotknąć.
Jeszcze do tego wszystkiego nam kota brakowało.
Wyszliśmy na spacer z psem w kierunku morza, a tutaj za nami zobaczcie takie piękne góry.
Na tym kempingu jesteśmy otoczeni górami.
No, nie widać z niego poziomu tego, bo jest dużo po prostu tych e, drzew oliwnych.
Drzew. Pomiędzy drzewami widać, tylko... Pomiędzy drzewami widać, tylko właśnie no gałęzie zasłaniają, ale ogólnie z perspektywy kempingu to widać, że jest jakby w takim zagłębieniu pomiędzy górami, więc fajnie to wygląda, fajne wrażenia.
Mhm. No.
Teraz idziemy w końcu zobaczyć jak morze. Tutaj mamy taki skrót, znaczy taką jakąś drogę fajną z kempingu poprowadzoną i niedługo powinniśmy dojść na plażę.
Tak. Tak. Teraz w sumie jesteśmy na drugim kempingu, taki, który się znajduje o wiele bliżej linii brzegowej, ale to taki bardziej w sumie parking, a nie kemping.
Parking. Nie, tutaj to bym nie chciała patelnia, żadnych drzew i brzydko.
Idziemy i idziemy tą drogą i zobaczcie, no ciągną się te przyczepy i ciągną, ale może już niedługo będzie jakaś bardziej dzika plaża, bo obecnie każde z wejść jest oznaczone, że jest zakaz wejścia dla psów.
Ogólnie jest spoko ta plaża, ale właśnie no z pieskiem nie można. Więc zobaczymy tam do końca, jak to będzie wyglądało. Jak nie będzie można, to będzie siedział sobie po prostu w namiocie. Ta plaża się tak ciągnęła i ciągnęła, ale przeszliśmy wzdłuż i cały czas były zakazy odnośnie psów, a tutaj na końcu już jakby nie, nie powtarzają się te zakazy.
Tak, jest, jest niezagospodarowane, śmietniki się skończyły, zatem, a nie, a racja.
Nie no, śmietniki jeszcze są, ale już te parasole się skończyły, te bary, więc zresztą tam nawet dwa psy siedzą, zobacz.
No tak.
No więc myślę, że tutaj już można z psem przyjść, jakbyśmy go nie chcieli zostawić w przedsionku, no to może tutaj z nami być, ale ogólnie jest to bardzo pięknie.
No super jest, pokaż.
To słońce razi, bo nie wzięliśmy okularów, bo już na kempingu tak się wydawało, że już nie ma słońca, a tam po prostu jest dużo drzew.
Tak.
No ale trudno.
Chodźmy już do wody.
Idziemy zobaczyć, jaka woda. No i dotarliśmy do morza. Woda nie jest najczystsza ani najcieplejsza.
Tak.
Raczej wynika to z tego, że przez ostatnie trzy dni chyba były bardzo silne deszcze i burze. Więc to tak zazwyczaj jest. Ale myślę, że się uspokoi. No teraz też są duże fale, ale dzisiaj taki pierwszy spokojniejszy dzień dopiero, więc myślę, że to się uspokoi.
Dokładnie, dokładnie tak, ale zobaczcie, jak tam pięknie za nami i przed nami, no ogólnie wszędzie.
Ale ogólnie jest bardzo ładnie, więc spoko.
Wpadłem na pomysł, żebyśmy sobie usiedli tutaj na brzegu i popatrzyli na zachód słońca, bo jak widać już się zbliża. Wybiła dziewiętnasta czterdzieści i słonko schowało się za tą wyspą.
Tak, Czokuś?
Tak, tak.
To zatem my idziemy z powrotem na kemping. Zobaczcie, to jest nasza miotełka. Ja tak się martwię, ponieważ wydaje mi się, że ona została zjedzona przez jakiegoś gryzonia. Mysz, szczur, nie wiadomo co to jest, ale wydaje mi się, że ta rękojeść została pogryziona, ponieważ dwa dni temu, no widziałem, tak mi się przynajmniej wydawało, wydaje mi się, że ona była gdzieś do tego momentu zjedzona, a później jak przepakowywaliśmy rzeczy, to cała była zjedzona, ale nie wiem, czy ja się źle skupiłem, czy jak, no ciężko mi powiedzieć.
Ja to mówiłam, że może to od upału ta guma popękała, ta pianka, bo już mi się w tym wszystkim nie chciało po prostu wierzyć, że jeszcze jakiś gryzoń ma być w samochodzie.
No niewykluczone.
Bo Tomek podejrzewał, mówi do mnie, ty zobacz, chyba coś nam gryzie tutaj w tym samochodzie.
Ale zobaczcie, tutaj są jakby jakieś zęby. No nie wiem, dziwne to trochę. No i tak w sumie przepakowaliśmy się i zapomniałem o temacie, ale tak się złożyło, że patrzę sobie dzisiaj na bluzę, a bluza jest taka pogryziona w trzech miejscach, w czterech w sumie nawet miejscach.
No. I to nowa bluza.
To jest nówka sztuka bluza.
Pierwszy raz ją można zobaczyć.
Tak, pierwszy raz mam ją na sobie i tak wygląda. Miotełka tak wygląda.
Nasz pech się nie kończy po prostu.
I wiecie, co my zrobiliśmy? Uznaliśmy, że my napiszemy do tego naszego gostka od lawety.
Ja dopiero co zdążyłam mu dzisiaj wysłać wieczorem zdjęcie, jak się tutaj rozbiliśmy, żeby wiedział, że dojechaliśmy i wszystko jest okej. A teraz Tomek mówi, żeby pisać do niego wiadomości, ja mówię, no po prostu chłop się załamie. My wyjechaliśmy, ale problemy związane z nami się nie skończyły. <laughs> Ja mówię, to pisz teraz po serbsku o tym, że mysz masz w samochodzie. No to myśli sobie, no debile po prostu już, no masakra. No ale mówimy, no kurczę, tam zostały nasze kaski motocyklowe, kurtka motocyklowa, bo myśleliśmy, że tutaj może jakiś skuter wypożyczymy, no ale już po tym wszystkim to zrezygnowaliśmy z tego pomysłu, bo już wiecie, i czasu mniej, już za samochód zapłaciliśmy za wypożyczenie. No więc tak stwierdziliśmy, no kurczę, jakby to miało zjeść te rzeczy, jeszcze ta nasza ta kabina prysznicowa z kampersuwa, ten namiot, więc no szkoda tego wszystkiego. Pytanie, czy już to nie jest pojedzone, no ale miejmy nadzieję, że nie. No i Tomek napisał wiadomość po polsku, skopiowaliśmy do tłumacza i wysłaliśmy. No i zobaczcie. Tutaj wysłaliśmy taką wiadomość. Napisane. Imamo jos jedno molbu, mislim da imamo misa u kolima. <laughs> No, że mamy jeszcze jedną prośbę, myślimy, że mamy mysz, myszę albo gryzonia w samochodzie, no i że tam czy mógłby wyjąć nasze rzeczy albo zostawić jakąś pułapkę. No i wysłaliśmy, o co chodzi. Tutaj zdjęcia, że mamy dziury i tutaj tą szczotkę obgryzioną. A pan odpisał, wysłał nam screena z tego, <laughs> z tłumacza.
Z tłumacza.
Wyjąłem dzisiaj twoje rzeczy z samochodu, a teraz zostawiłem na niego pułapkę. A ja na to odpisałam, chwala. No więc.
Zatem niekończące się przygody z takimi Polakami jak my. <laughs> Pojechali, ale problemy zostały.
No ale w sumie teraz to też w jego interesie, no bo ma ten samochód, to chyba też nie chce, żeby mu to pogryzło, więc no prawdopodobnie wiecie, by, znaczy nieprawdopodobnie, no były tam dziury, więc jakiś gryzoń mógł się wślizgnąć po prostu i
Albo odwiedza od czasu do czasu Nissana i sobie podgryza.
no przechodzi. No zobaczymy. No nic, także taka ciekawa historia.
A teraz idziemy jeść kolację.
Tak, najwyższa pora, dwudziesta druga wybiła, już wszystkich obdzwoniliśmy.
Tak. U nas dalej gorąca linia, wiecie, wszyscy teraz w domu yy, siedzą w napięciu, czy, <laughs> czy wszystko u nas okej.
Zgłosi...
No także, ale jest fajnie.
Morze piękne, cieplutko.
Tak, bardzo fajnie i, i śmiesznie.
Tak, dzisiaj ogólnie pierwszy dzień, pierwszy, pierwszy dzień na kempingu i będzie najchłodniejszy.
No a nasi rodzice szykują jakieś prezenty dla tych ludzi, co nam tutaj pomogli, żeby przywieźć z Polski, więc też do nas dzwonili, ile jest tych ludzi, <laughs> ile tych prezentów, potem zaczęliśmy im wymieniać, kto nam pomógł. No jakieś mają przywieźć jakieś, jakieś paczki, jakieś prezenty, żeby właśnie no jakoś się odwdzięczyć, chociaż żeby taki gest po prostu od nas dać.
Trochę się zebrało.
No, jeszcze mają dowieźć kanapy z Nissana, to nie wiem, czy mówiłam, roletkę i siedziska z Nissana, no bo wiecie, jak my mieliśmy kampersuwa zrobionego, to powyjmowaliśmy te rzeczy, no a temu panu się przydadzą, nam i tak się nie przydadzą, więc nie będziemy tym handlować już.
Hmm. Niech on ma komplet już.
Niech ma komplet, więc oni też to zabiorą, no i ogólnie to wypożyczyli, znaczy nie wypożyczyli, tylko moja mama od jakiejś koleżanki załatwiła jakiegoś ogromnego boksa dachowego, żeby się zmieścić z tymi wszystkimi rzeczami, bo to, to jest kolejna kwestia, że my byliśmy tak zapakowani, wiecie, Nissan jest po pierwsze dużym samochodem, po drugie byliśmy piętrowo zapakowani pod sam dach, jeszcze z uwzględnieniem złożonych miejsc, wyjętych siedzisk i tak dalej, tych tylnych, wszystkie schowki i tak dalej, więc my rzeczy mieliśmy full, a teraz przyjadą po nas dwie osoby, my dwoje, czyli czwórka dorosłych i jeszcze pies, więc wiadomo, że w środku nic nie spakujemy i tylko bagażnik, no to to na bank by nie weszło, a też chcielibyśmy może spróbować zebrać tą naszą platformę od Campersuwa, no bo jednak się nad tym napracowaliśmy i szkoda nam tego trochę zostawić i tutaj, żeby poszło na straty, no też to swoje kosztowało. Zobaczymy, czy to się uda, no ale na pewno box przynajmniej umożliwi zabranie większej ilości rzeczy, bo myślę, że bez boksa to nawet i bez tych platform to i tak byśmy wszystkiego nie zabrali, także, także oni tam już kombinują. Ja mówię do mamy, małe dzieci, mały kłopot, a mama, no ja już nie chciałam nic mówić. Ja mówię, no mogłaś powiedzieć, że to żaden kłopot, no ale cóż, no dobra, to my idziemy jeść kolację i kończymy chyba już ten film.
No, to co? To w takim razie na razie, cześć, cześć.
Cześć.
Ja wiedziałem, że jeszcze nie skończymy tych nagrań.
No, chcieliśmy jeszcze powiedzieć, że zrobiło się chłodno, tam siedzieliśmy na zewnątrz i postanowiliśmy włączyć naszą farelkę. Tym razem nie ten piecyk gazowy, tylko taką po prostu zwykłą, no taką dmuchaną.
Dmuchano. <laughs>
Taką dmuchawę w sensie. Ale ja się obawiałam, bo już jest po dwudziestej drugiej i w ogóle się okazało, że ten kemping jest po prostu jak wymarły. Wszyscy poszli spać, my chyba tu najgłośniej się zachowujemy ze wszystkich, bo w Grecji to oni siedzieli, tam balowali do pierwszej, drugiej, a tutaj to po prostu dwudziesta druga, to w ogóle jest taka cisza, no ale dobra, nieważne. I żeby nie za głośno, ale właśnie u nas bardzo cichutka, więc fajnie, mamy teraz tak komfortowo tutaj, jak w domku.
Tak, ja byłem w bluzie wcześniej, jak widzieliście, pokazywałem pogryzioną bluzę przez jakąś mysz albo szczura, albo po, coś podobnego. No i powiem wam, że tu teraz jest, jest mi komfortowo, więc fajnie. Tak chciałem po prostu uzasadnić fakt, że tyle rzeczy po prostu zabieramy, ale no nie ma co ukrywać. Dzięki temu komfort podróży się jeszcze bardziej zwiększył, a w sumie rzeczy i tak jest dużo.
W tym wyjeździe mieliśmy mieć minimalizm, to wiadomo było, że nie wyjdzie, więc mamy maksymalizm i przez to nasi rodzice muszą wypożyczać boksa. <laughs> Więc wszystko dobrze, jak jest dobrze, no nieważne. Pokaż naszego pieska, jak się y, ułożył.
A to jest nasz piesek, jak widać położył się na naszych podusiach. Weź Ula, pokaż lampkę naszą. O, ja tutaj lepiej doświetlę. Widzicie, jak pięknie sobie leży? Leży sobie na podusiach, ale na czym leżą podusie? Na materacykach, więc...
Z kampersuwa trzy gąbki, jedna na drugim. To jest, to jest nasz królewicz na ziarnku grochu.
W grochu.
On musi mieć mięciutko. On sobie zrzucił te małe poduszki.
Tak, sam sobie zrzucił i uznał, że, że tyle mu wystarczy, że za wysoko, tak.
Tyle mu wystarczy już. Pięć warstw. Mhm.
Za wysoko, za miękko, ale ta opcja jest dla niego komfortowa. A jak się zastanawiacie, po co my zabraliśmy ze sobą gąbki z kampersuwa, a to po to, bo tutaj w przedsionku może zrobimy sobie taki...
To po to, bo mamy za mało rzeczy.
Zrobimy sobie w tym miejscu taki chill out room i nie będziemy musieli zabierać ze sobą materaca takiego dmuchanego, tylko właśnie na tych gąbkach może uda się położyć i zrelaksować. Zobaczymy.
On wygląda, jakby to było takie małe łóżeczko dla niego, takie dziecięce z podusią.
Mhm, tak. No dobra, relaksuj się, psino jedna. A my idziemy jeść kolację.
No, ten pies to jest po prostu niemożliwy. No ale dobra.
Kolację, a jest godzina dwudziesta druga trzydzieści. Ogólnie ostatnio wszystko mamy przesunięte w czasie.
Hmm.
Dobra, zawieszam naszą lampkę.
Ostatnio tak jemy kolację niestety.
No,
Ostatnio po nawet koło północy przez te wszystkie sprawy, to zanim to wszystko ogarniemy, to tak się...
ale dobrze, że jemy. Od jutra chyba już będzie wszystko dobrze, bo już wszystko wróciło już dzisiaj do normy w sumie.
No, myślę, że wróci do normy. No, tak.
Tak, od, od tej dwunastej, no.
Jeszcze dzisiaj się rozwijaliśmy tutaj, to też się przedłużyło. No dobra, to lecimy jeść.
Mhm.
Znaczy po prostu siadamy.
Ula suszyła przed chwilą włosy i mówi: o, zaraz się skończy je suszenie i przestanie być tak przyjemnie.
A jest jeszcze cieplej.
No właśnie, a tutaj jest...
I ciszej, bo suszarka to hałasuje mega, a to jest cichsze niż suszarka, no.
No. Ucztę czas zacząć.
Mamy gulasz angielski, takie kanapki.
I będziemy jeść kolację w końcu.
Tak, gulasz angielski firmy Krakus jest fantastyczny. Zapraszamy do współpracy.
Czuję się trochę jak na majówce, że siedzieliśmy w przedsionku z piecykiem gazowym i jedliśmy kanapki z gulaszem. Teraz mamy ten piecyk taki, właśnie tak jak mówiłam, tą farelkę i przynajmniej jest o tyle lepiej, że nie trzeba się martwić, że pies tam podejdzie i dotknie, no bo to go tak nie poparzy jak ten gazowy, więc nie trzeba aż tak pilnować.